AirPodsy drugiej generacji właśnie zadebiutowały na rynku i Apple dało nam aż trzy możliwości zakupu. Pierwsza to bezprzewodowe etui ładujące do AirPodsów pierwszej, a także drugiej generacji, które kosztuje 389 zł. Oczywiście jeśli mamy AirPodsy pierwszej generacji, nie musimy wydawać praktycznie 400 zł na etui z funkcją ładowania bezprzewodowego, bo możemy kupić sobie taką nakładkę z funkcją ładowania bezprzewodowego na etui ładujące do AirPodsów za około 20-30 zł. No chyba że nie mamy co robić z pieniędzmi. Druga opcja to AirPodsy ze zwykłym etui ładującym na kabel Lightning w cenie 799 zł, czyli tyle samo, ile kosztowała pierwsza generacja AirPodsów. A trzecia opcja to opcja moja ulubiona, którą osobiście nazywam opcją Apple i są to AirPodsy z bezprzewodowym etui ładującym, które kosztują tylko i wyłącznie 999 zł. I oczywiście to jest główny gwóźdź tego programu, także 1000 zł za AirPodsy, które mają funkcję ładowania bezprzewodowego. Oczywiście Apple mogłoby zarobić jeszcze więcej milionów, gdyby nie wprowadzali AirPodsów ze zwykłym etui ładującym, a w cenie 799 zł dali nam opcję zakupu tych AirPodsów z bezprzewodowym etui ładującym. Ale o czym ja mówię? Przecież to jest Apple i wszyscy po premierze ich najnowszych produktów kupują je na potęgę. Przykład na biurku. Au! I co nowego w tych AirPodsach, bo jeśli spojrzymy na pudełko, to z przodu nie różni się zupełnie niczym. Z boku mamy również logo Apple'a. U góry mamy jedynie informację, że w tym wypadku mamy AirPodsy z etuim do ładowania bezprzewodowego. I z tyłu również mamy taką samą informację. Dodatkowo nie mamy pokazanego kabla Lightning, ale możemy używać kabla Lightning do ładowania. Ok, i w środku nowych AirPodsów mamy chip H1, dzięki któremu możemy się dwukrotnie szybciej przyłączać pomiędzy urządzeniami, a telefon odbieramy półtora raza szybciej. Zmniejszono opóźnienie w grach o 30%, ponadto jest lepsza jakość dźwięku i w tym wszystkim bym zapomniał o najważniejszej opcji, jaka pojawiła się w AirPodsach drugiej generacji, to możliwość używania bez rąk funkcji Hey Siri. Not now.
Okay.
Ok, jako że Apple mówi, że szybciej przyłączają się AirPodsy drugiej generacji w porównaniu do starszych, to tutaj mamy AirPodsy pierwszej generacji z świetnym etuim ochronnym Batmana. Jak możemy zobaczyć, standardowo prawa słuchawka nie ładuje się tak, jak powinna, także to jest <sighs> słuchawki za 800 zł i... Ok, i w tym momencie te AirPodsy, gdzie oczywiście mam standardowy błąd z tym, że prawa słuchawka nigdy nie jest naładowana do pełna, są podłączone pod iPada, ale teraz przyłączymy je pod iPhone'a i zobaczymy, jak szybko to nam zajmie.
Okej, trochę nam to zajęło, dlatego kiedy otworzę pudełko z nowymi AirPodsami i je skonfiguruję, to porównamy czas, jaki jest potrzebny na przełączenie pomiędzy tymi urządzeniami. Także wskakujemy do środka. Wow. Okej, na samym początku mamy trochę dokumentacji i mamy informacje na temat łączenia naszych AirPodsów z naszymi urządzeniami. Okej, fajnie. Informacje na temat gwarancji, które wszyscy znamy, jeśli mamy urządzenia firmy Apple. I tu mamy już nasze AirPodsy drugiej generacji z etuim do ładowania bezprzewodowego. Ale jeśli wejdziemy głębiej w to pudełko, to oczywiście znajdziemy kabel Lightning o długości 1 metra. Czyli ten sam zestaw co w przypadku pierwszej generacji, tylko trochę się zmieniła dokumentacja. I oczywiście te AirPodsy potrzebują najnowszego iOS-a w wersji 12.2, a w przypadku Apple Watcha WatchOS w wersji 5.2. I chyba najnowsza wersja macOS, ale tam jest za dużo tych numerów i ich nie pamiętam. Ok, tak więc teraz zdejmujemy tę folię. Oh yes. I tak prezentują się AirPodsy drugiej generacji w etui do ładowania bezprzewodowego. Wow! Oczywiście od razu nam się pojawia lampka, żebyśmy połączyli, ale na razie nie. I tak jak możemy zobaczyć, różnica z przodu jest jedynie taka, że dioda, która informuje nas o ładowaniu naszych słuchawek, jest z przodu etui, a nie tak jak to było wcześniej w środku, bo w środku teraz nie mamy nic. A wow, i z tyłu mamy trochę inny zawias, mamy bardziej matowy i mamy wyżej przycisk do łączenia. I oczywiście na dole standardowo złącze Lightning, tak więc pora na konfigurację. Tak więc standardowo otwieramy klapkę i łączymy AirPodsy z naszym urządzeniem. Wow, to było naprawdę szybkie. Ok. I w tym momencie mamy połączone już AirPodsy. I standardowo w przypadku konfiguracji AirPodsów możemy sobie ustawić, do czego będą służyły dwa tapnięcia w lewo albo prawo słuchawkę. Wow. Tak więc standardowo odtwarzaj pauza. A tu będzie następna ścieżka, ponieważ Siri możemy używać już bez użycia rąk. Wow. I oczywiście Siri możemy używać do innych opcji, poza tym, żeby nam powiedziała, jaką mamy pogodę za oknem. Możemy również przeskakiwać do następnych piosenek, albo wstrzymywać piosenkę odtwarzaną, albo się cofnąć do poprzedniej piosenki. Aczkolwiek możemy wyglądać dziwnie, mówiąc po angielsku sami do siebie. Co prawda niektórzy mogą nie zauważyć, że mamy najnowsze AirPodsy. Okej, tak jak było na początku unboxingu, teraz przychodzi pora na test szybkości przełączania się pomiędzy urządzeniami.
Przy użyciu AirPodsów drugiej generacji mamy tutaj AirPodsy podłączone pod iPhone'a. Nie, wróć. Pod iPada Pro 11 cali i przełączymy je pod iPhone'a 10 i zobaczymy, ile czasu nam to zajmie. Okej, to było naprawdę szybkie w porównaniu do tego, co mieliśmy na początku, ale oczywiście jeszcze spróbujemy w drugą stronę. Wow! I oczywiście teraz przychodzi pora na udzielenie odpowiedzi na najważniejsze pytanie, jakie wszyscy sobie stawiają. Czy muzyka gra na nich lepiej?
12 seconds later.
Okej, tak więc głośność jest mniej więcej w połowie. Dobry bas. Wow. Okej, teraz wracamy do AirPodsów pierwszej generacji. Zobaczymy, jak one brzmią.
A few moments later.
Wow! Dźwięk jest cichszy. Nie ma tak dobrego basu. Ale to wszystko może być spowodowane tym, że te AirPodsy mają już ponad rok czasu i po prostu są zasyfione, mimo że czyszczę i myłem uszy. Ale po tym szybkim teście to AirPodsy drugiej generacji brzmią o wiele lepiej. Ale czy warto kupić nowsze AirPodsy tylko i wyłącznie dlatego, że mają etui do ładowania bezprzewodowego? Nie. Czy warto kupić AirPodsy, jeśli mamy już AirPodsy? Nie. Okej, tak więc to unboxing AirPodsów drugiej generacji z etui do ładowania bezprzewodowego z lepszym chipem H1 z opcją używania bez rąk Hey Siri i z doporową ceną, a także ceną wynoszącą 1000 zł, jeśli chcemy mieć etui do ładowania bezprzewodowego i AirPodsy. Tak więc jeśli podobał się sobie ten film, nie zapomnij kliknąć kciuka w górę, a także zasubskrybować mojego kanału. Już nigdy nie pomylimy AirPodsów pierwszej generacji z drugą generacją, bo nawet sam iPhone nam powie albo iPad, że popełniliśmy błąd. Wow.